Chcę dzisiaj sprawdzić, ile ten inwerter pobiera mocy na pracę własną oraz jakie są straty energii przy danych obciążeniach. Rozepnę panele. Mamy 2125 W. Z magazynu idzie 97,2 ampery. Cześć wszystkim. Jak widzicie, w swojej instalacji fotowoltaicznej mam inwerter Anenji 4.2 kW 24V. Chcę dzisiaj sprawdzić, ile ten inwerter pobiera mocy na pracę własną oraz jakie są straty energii przy danych obciążeniach. Chciałbym się dzisiaj skupić na obciążeniach dla mnie takich bardziej użytkowych. Są to okolice 1 kW, bo najczęściej z takich obciążeń korzystam, kiedy czasem załączę sobie wiertarkę, szlifierkę czy jakiś odkurzacz jednocześnie ze szlifierką. Wtedy pobór prądu waha się właśnie w tych okolicach. Na moim kanale są już filmy, na których sprawdzałem, ile ten inwerter pobiera mocy na pracę własną oraz jakie są straty mocy przy różnych obciążeniach. Ale tam obciążałem ten inwerter trochę wyższymi mocami, także jak ktoś nie widział, to zapraszam, można zobaczyć, jak to wtedy wyglądało. Na kanale jest również film, na którym obciążam ten inwerter mocą ponad 4 kW, więc jak ktoś nie widział, również zapraszam. A dzisiaj sprawdzę, jak wygląda ta sytuacja przy nieco niższych obciążeniach. Tak jak na poprzednich filmach, rozłączymy całkowicie panele. Sieci tutaj nie posiadam, jest to instalacja całkowicie off-gridowa. Wspomagająco mam tutaj tylko agregat, ale jego nie będziemy uruchamiać. Chodzi mi o to, żeby zasilanie odbywało się tylko i wyłącznie z samego magazynu. Zrobimy to tak jak w poprzednich filmach. Zapiszemy sobie te wszystkie wyniki na kartce, później podsumujemy. Kiedy inwerter będzie zasilany tylko i wyłącznie z magazynu, będzie łatwo nam obliczyć moc, jaka jest pobierana z magazynu, minus moc, która idzie na urządzenia i wtedy wyjdzie nam, ile idzie na pracę inwertera i jakie są straty mocy. Mamy tutaj taki licznik. On będzie nam pokazywał w watach moc, która idzie na urządzenia. Z kolei do magazynu podepniemy sobie ten miernik cęgowy na przewód, który idzie do inwertera z magazynu. Będzie pokazywał nam, ile aktualnie amperów jest pobieranych z magazynu. Z kolei ten miernik podepniemy sobie bezpośrednio do magazynu. Będzie on nam pokazywał, jakie w danym momencie mamy na magazynie napięcie. I wtedy ampery razy wolty dadzą nam wynik w watach, jaka jest aktualnie pobierana moc przez inwerter na zasilanie urządzeń. Wszystko oczywiście zapiszemy sobie na kartce, obliczymy i podsumujemy. Moce, jakie chciałbym dzisiaj sprawdzić, to będzie najpierw bez obciążenia, potem okolice 500 W, następnie okolice 1000 W, potem 1500 W, no i na koniec obciążymy sobie mocą około 2000 W.
Także wyłączę teraz wszystkie obciążenia. Mamy 0 watów. Rozepnę panele. Zasilanie odbywa się tylko i wyłącznie z magazynu energii. Miernik cęgowy ustawimy sobie w pozycję amperów prądu stałego. Zapniemy na przewód idący z magazynu do inwertera i już nam pokazuje ilość amperów. Natomiast ten miernik podepnę bezpośrednio do bieguna ujemnego oraz dodatniego magazynu. Jak widać, miernik mamy podpięty. Ustawiamy na 200 V prądu stałego, 26,3. Jak widzimy, obciążenie mamy 0 W. Inwerter pracuje z samych baterii. 1,3 A i 26,3 V. Możemy zapisać sobie pierwszy pomiar. I pierwszy pomiar mamy zapisany. Teraz obciążymy go sobie mocą około 500 W. Załączę obciążenie. Mamy 560 W. Spisujemy oczywiście tutaj z tego licznika, nie z inwertera. Na inwerterze są troszeczkę niższe wartości, o jakieś 20 W. 23,3 amperów i 25,3 V. I mamy tak zapisane. Wyłączę obciążenie. Jak widać, napięcie delikatnie wzrosło. Teraz obciążymy go sobie mocą około 1 kW. Załączamy kolejne obciążenie. Mamy 1110 W.
Z magazynu 48,2 A i napięcie na magazynie 24,7 V. Mamy zapisane. Wyłączę obciążenie. I teraz obciążymy go sobie mocą około 1500 W. Załączamy obciążenie. Mamy teraz 1400 W. Z magazynu 61,5 A i 24,5 V. I kolejny pomiar mamy zapisany. Wyłączymy obciążenie. Teraz obciążę go jeszcze mocą około 2 kW. Załączam obciążenie. Mamy 2125 W. Z magazynu idzie 97,2 A i napięcie na magazynie mamy 24 V. I mamy zapisany pomiar. Rozłączymy obciążenie. Jak widać, napięcie na magazynie od razu wzrosło. Teraz sobie to obliczymy i podsumujemy. Panele mamy podpięte. Magazyn się ładuje. Pomiary są obliczone, możemy podsumować wyniki.
Inwerter bez obciążenia pobierał 34 W. Kiedy obciążyliśmy go mocą 560 W, wtedy nawet wyszło mniej, 29 W. Także przy tym obciążeniu strat mocy nie było żadnych, zużywał tylko to, co na pracę własną. Kiedy obciążenie wynosiło 1110 W, wtedy na jego pracę i straty mocy szło 81 W, także też nieduża wartość. Przy obciążeniu 1400 W wzrosło nam to do 107 W. Też uważam, że to jest wcale niedużo przy takim obciążeniu. Z kolei przy obciążeniu 2125 W uciekało nam już 208 W. No i tutaj jest już znaczna różnica, ale nie są to też jakieś duże wartości. Także do 2 kW ten inwerter całkiem dobrze sobie radzi. Oczywiście jeżeli będziemy obciążać go mocami powyżej 2 kW, straty mocy będą znacznie rosły, co zresztą możecie zobaczyć w poprzednich filmach na moim kanale. Do obciążeń w okolicach 1 kW, z których ja najczęściej korzystam, ten inwerter sprawdza się bardzo dobrze. Zapraszam wszystkich do komentowania, lajkowania, subskrybowania kanału i do następnego. Cześć!